Rozdział czwarty. Montaż i transport. Odcinek 4.4. Jak długo składa się basen? Czy potrzebna jest specjalistyczna wiedza? Mniejsze modele można zmontować w jeden dzień. W instrukcji każdego basenu podawany jest przewidywany czas potrzebny do jego złożenia. Montaż powinny wykonywać dwie dorosłe osoby w słoneczny, bezwietrzny dzień. Nie jest potrzebna specjalistyczna wiedza, aby zmontować basen. Szczegółowa instrukcja precyzyjnie obrazuje, jak postępować krok po kroku. Masz pytania? Pisz śmiało, odpowiemy na wszystkie. Zapraszamy do kolejnego odcinka. ABATEC. Prywatny Eden na wyciągnięcie ręki.